Nie jesteś nim.
Zaczekaj, chcę porozmawiać.
Nie. Nie w tym miejscu. Przepraszam. Wzięłam cię za kogoś innego.
Za Olgierda.
Myślałam, że wrócił do mnie.
Czym jesteś? Duchem? Złudzeniem?
Jestem smutkiem.
Widziałem cię wcześniej, ale wtedy nie byłaś sobą. A potem oglądałem cię w twoich wspomnieniach.
Spotkaliśmy się? Nie pamiętam. Śniłam złe sny. To wszystko, co wiem.
Przyszedłem tutaj po fioletową różę, którą Olgierd podarował ci.
W dniu, kiedy widziałam go po raz ostatni, zasuszyłam ją i trzymałam w sypialni, koło łóżka. Leżałam całymi dniami i wpatrywałam się w nią, aż rozpadła się w pył, a ja wkrótce potem.
Czyli róża już nie istnieje?
W tym świecie tak. Patrz. Pogrzebałeś moje ciało i kwiat znów rozchylił płatki. Ale ja wciąż spałam głębokim, czarnym snem. Dopiero teraz się obudziłam, jak moja piękna róża. Gdy położyłeś na moim grobie szkicownik, przypomniałam sobie, jak uczyłam się rysować twarz mojego męża. Powiedz, czy Olgierd jest zdrowy? Jak mu się powodzi?
Twój mąż ma potężnego wroga. Znasz Gauntera O'Dima?
Przeklinam dzień, w którym usłyszałam to imię.
Kim jest O'Dim i w jaki sposób wmieszał się w wasze życie?
To przeze mnie Olgierd wezwał szklanego człowieka. I z mojego powodu zażyczył sobie bogactwa, a potem wieczności dla nas obojga. Olgierd rozprawi się z Odimem, prawda? Powiedz, co u mojego męża?
Twój mąż szuka coraz silniejszych doznań i kusi los, bo w gruncie rzeczy jest nieszczęśliwy.
Serce z kamienia, a więc nic się nie zmieniło. Powiedz, Olgierd wspominał o mnie?
Co mówił?
Niewiele, a ja nie pytałem. Po prostu przysłał mnie po różę.
Róże. Ostatnie, co mi po nim zostało. Ostatni prezent.
Odniosłem wrażenie, że róża jest dla ciebie bardzo ważna, że jest czymś więcej niż pamiątką.
Tak niewiele pamiętam. Tylko gdy myślę o mojej róży, przypominam sobie to, co było. Świat wokół staje się realny. A ja? Ja otwieram szeroko oczy. Rozpoznaję sprzęty wokół. Przypominam sobie, kim jestem i kim byłam.
Mój przyjaciel opowiadał kiedyś o czymś podobnym. Być może jesteś związana z różą silnymi emocjami i kwiat jest tym, co my, Wiedźmini, nazywamy czasami szpilą. To on trzyma cię w tym świecie.
Jak przyszpilonego owada? O, to okropne.
Powinnaś wiedzieć, że jeśli zabiorę różę, to być może przestaniesz istnieć wraz z całym światem, który cię otacza.
Co się wtedy stanie? Będę wolna od cierpienia i smutku? Czy czeka na mnie pustka?
Nie wiem.
Nie chcę już cierpieć. Ale boję się, że potem jest chłód i ciemność, a na końcu nie ma już nic.
Potrzebuję twojej róży. Czy możesz mi ją oddać?
Jest taka krucha. Brzegi płatków zaróżowiły się, jak tamtego dnia, kiedy ją dostałam. Brakuje tylko tej samotnej kropli rosy, która spłynęła po liściu, gdy wzięłam różę do ręki. A może to była krew, bo zraniłam się kolcem w palec? Nie pamiętam.
Wiesz, nigdy nie przeczytałam listu od Olgierda. Nie musiałam. I niepotrzebnie zachowałam kwiat, który mi zostawił. Podjęłam decyzję. Oddam ci różę.
Nasza służba dobiegła kresu. Dziękujemy ci za wyzwolenie, nieznajomy.
Zanim odejdziemy, przyjmij radę. Strzeż się tego, którego zwiecie szklanym człowiekiem. Jeśli staniesz mu na drodze, czeka cię los gorszy od śmierci. Szukaj ratunku w zwierciadle, którego nie można stłuc.
Zwierciadło, którego nie można stłuc?
Do zobaczenia.
Iris von Everec. Będę...
To już bez znaczenia. Żegnaj.